Początki z dietą redukcyjną mogą być trudne, szczególnie jeżeli przed jej rozpoczęciem jedliście trochę więcej albo zgodnie ze swoim zapotrzebowaniem, bo w redukcji tkanki tłuszczowej chodzi właśnie o to, żeby zjeść troszkę mniej kalorii niż nasz organizm potrzebuje, dlatego normalnym sygnałem jest odczuwanie głodu. Oczywiście dopóki nie mówimy o przedłużających się symptomach głodu, bo jeżeli miną pierwsze 2 tygodnie, a Ty nadal będziesz czuł czy czuła przewlekły głód, to to jest sygnał, żeby się z nami skontaktować mailowo na kontakt@drlifestyle.pl i wtedy coś na pewno zaradzimy. Ale zanim to zrobisz, warto przyjrzeć się porom posiłków, bo może za bardzo starasz się jeść tak, jak one są rozpisane w jadłospisie, a nie tak, jak sprzyjałoby bardziej Twoim ośrodkom głodu i sytości. Zwróć uwagę, w jakich porach dnia jesteś szczególnie głodny, głodna i możesz do tego dostosować swój rozkład posiłków. Tutaj są wszystkie chwyty dozwolone, tak samo możesz sobie na przykład zabrać część obiadu i dojeść ją po kolacji. Możesz to dowolnie zmieniać w ciągu całego dnia. Jeżeli będą się pojawiać napady głodu, możesz bez ograniczeń dokładać sobie zieleniny, miksów sałat, ogórków, kiełków, to naprawdę w nieograniczonych ilościach, ale też nawet jeżeli uznasz, że naprawdę jesteś głodna i tutaj żadne zielsko nie pomoże tego głodu zaspokoić, to w takiej sytuacji warto zjeść coś dodatkowego, ale nie od razu rzucać się na przykład na słodycze czy fast foody albo coś bardzo kalorycznego, tylko powiedzieć sobie, ok, zjadam dodatkowy jogurt z dodatkowym owocem i nawet jeżeli to będzie te 200 dodatkowych kalorii, to to będzie i tak znacznie mniej, niż gdyby można było zjeść podczas takiego napadu głodu, a raczej napadu objadania, który może być następstwem przewlekłego głodu. Dlatego możesz zawsze zwiększyć kaloryczność diety, kiedy uznasz, że jest taka potrzeba, bo to jest okres przejściowy i prawdopodobnie z każdym dniem albo z każdym tygodniem będzie Ci to coraz łatwiej kontrolować. Pamiętaj też o tym, żeby pić odpowiednie ilości płynów. Wiesz już z poprzedniego filmiku, że to nie musi być tylko woda, ale to jest coś, co naprawdę bardzo pomaga w kontrolowaniu apetytu. A jeżeli problem głodu będzie Ci doskwierał, to naprawdę napisz do nas, bo może okaże się, że kaloryczność diety została dobrana nieadekwatnie do Twojej aktualnej aktywności fizycznej i po prostu powinieneś jeść więcej, dlatego organizm sam się o to dopomina, sygnalizując głód.